Widzowie, <clears throat> to mój pierwszy odcinek na tym kanale i kanał będzie o Robloxie jakby najbardziej. Będziemy grać w ogóle inne gry, więc mam nadzieję, że lubić i no, zapraszam do odcinka. W tym odcinku po prostu pokażę swoją bazę w Steal a Brainrot. No to tak, no to tu jest pierwsze piętro, no to jest chyba najsłabsze z mojej bazy, ale no. Ogólnie jestem słaby, ale tu macie drugie. Tutaj jest pierwszy sekrecik. I w ogóle lecimy do góry. Kurde, lagi mam, sorry za lagi, ale ogólnie no, mój internet nie sprzyja za dobrze. No i tutaj jest kolejne piętro. Tu mamy Los Bombinitos. Tutaj takie. I Job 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 Sahura. Następne to jest takie. I to jest moim zdaniem najlepsze. Jest tutaj Los Tralaleritos Galaxy. La Cucaracha dwie, jeden Black Hole Gold i jeden stół. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Wiem, że był krótki, ale no początki zawsze są krótkie, więc zobaczymy się chyba jutro. Powinienem jutro nagrać filmik, więc pa!